Ćwiczenia somatyczne są elastyczną praktyką, którą można dostosować do swoich własnych potrzeb i możliwości. Przed rozpoczęciem ćwiczeń skoncentruj się na głębokim, spokojnym oddechu. Oddychaj przez nos. Świadome oddychanie pomoże Ci skupić się i zrelaksować. Skup się na jakości ruchu. Podczas wykonywania ćwiczeń somatycznych ważniejsza jest jakość ruchu niż ilość. Wykonuj ruchy płynnie, kontroluj każdy ruch i skup się na odczuwaniu każdej części ciała. Podczas wykonywania ćwiczeń zwracaj uwagę na swoje ciało i jego reakcje. Jeśli odczuwasz dyskomfort lub ból, przerwij ćwiczenie lub dostosuj je do swoich możliwości. Pamiętaj o kontroli oddechu. Jest ona kluczowa podczas wykonywania ćwiczeń somatycznych. Staraj się oddychać równomiernie i płynnie, dopasowując oddech do swoich ruchów. Połóż się wygodnie, skup uwagę na swoim ciele. Postaraj się przy wdechu skierować powietrze do brzucha. Zauważ, jak rozkłada się ciężar na podłożu. Zacznij od pięt, następnie przejdź do stawów kolanowych, stawów biodrowych, kręgosłupa i głowy. Zostań w tej pozycji tak długo, jak tego potrzebujesz, biorąc wdech i wydech przez nos. Ugnij prawą nogę i najwolniej jak potrafisz odwodź kolano w kierunku podłoża, na zewnątrz. Równie powoli wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz kilka razy. Następnie z pozycji wyjściowej ugiętej nogi kolano skieruj do wewnątrz, do wyprostowanej nogi. Wykonaj ruch przywodzenia i powróć do pozycji wyjściowej. Również wykonaj kilka razy ten ruch.
Bardzo powoli prostuj nogę piętą, dotykając podłoża. Wyprostuj nogę i wykonaj ponownie skaning ciała od pięt po głowę. Skup uwagę na miednicę, stawy biodrowe. Jak teraz odczuwasz jej położenie? Czy jedna strona bardziej opiera się na podłożu? Powtórz to samo na drugą nogę.
Weź oddech nosem, skieruj powietrze w brzuch. W momencie nabierania powietrza zbliż do siebie łopatki oraz kość krzyżową. Plecy przyjmują formę łuku. Przy wydechu, również nosem, wróć do pozycji wyjściowej. Poczujesz, jak potylica lekko dociska się do podłoża. Powtórz kilka razy, skupiając swoją uwagę na oddechu i na ruchu. Połóż ręce pod głową, ugnij nogi. Wdech kieruj w brzuch. Powtórz kilka razy. Następnie na wydechu spróbuj bardzo delikatnie podnieść barki i głowę oraz staraj się zbliżyć spojenie łonowe do żeber. Zwróć uwagę, aby pośladki nie unosiły się. Bardzo ważne, aby przy podnoszeniu górnej części tułowia na środku brzucha nie powstawał stożek czy uwypuklenie. Jeżeli tak się dzieje, wykonaj ruch w mniejszym zakresie, nawet jeśli będzie to minimalny ruch. Na koniec zrób ponownie skaning całego ciała. Zwróć uwagę, jak teraz czujesz poszczególne części ciała, w jakim stopniu dotykają one podłoża, czy są miejsca napięte. Jeżeli tak, postaraj się je rozluźnić. Zostań w tej pozycji tak długo, jak tego potrzebujesz.